8 osób i jedno wielkie gospodarstwo. Witamy Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Od zera do Mastera w Farmingu 25. Seria była już z nami w Farmingu 22, natomiast tutaj będziemy grali też w 100% realnie. Żadnego autoloadu, żadnej super siły, tylko my na Zielonce będziemy musieli zbudować naprawdę wielkie gospodarstwo. I w tym momencie mam do Ciebie jedną prośbę. Oglądaj odcinki do końca, jeśli chcesz, by kolejne powstawały, bo to przecież wszystko jest tworzone przez nas właśnie dla Was. Ja wiem, że zaraz padną tutaj pytania, jak w tej serii wystąpić, co trzeba zrobić i tak dalej, ale spokojnie, o tym też będzie w dzisiejszym odcinku, dlatego musisz go obejrzeć do końca. Zaczynamy na startowym gospodarstwie na Zielonce. No, startowe gospodarstwo jest delikatnie mówiąc mega słabe, ale będziemy chcieli zrobić tutaj coś naprawdę ładnego, coś wielkiego, no i przede wszystkim będziemy musieli tę mapę odpowiednio przerobić. Jest nas tutaj w pierwszym odcinku 8 osób. Każdy z nas ma już wyznaczone zadanie. Ja zaczynam od orki. Razem ze mną jest dwóch graczy, natomiast obok, na polu już odbywają się żniwa. Muszę tutaj myśleć naprawdę podwójnie, dlatego że gramy realnie. Oznacza to, że na przykład mamy włączone niszczenie upraw. Gdybym teraz wjechał tutaj na pole, jak zrobił to Łukasz w tym momencie, on zaczął niszczyć pole, zaczął orać w tym momencie pszenicę, ale nie była to jego zła wola, tylko po prostu był to jakiś lag. Gramy w 8 osób i zdarzyć się może tutaj taka sytuacja, że ktoś po prostu wyleci z serwera przez jakiś błąd z połączeniem i tym podobne. Efekt był taki, że tutaj w efekcie błędu po prostu zaoraliśmy kawałek pola z pszenicą. Na szczęście ten kawałek był bardzo niewielki, udało się kombajnem tak naprawdę zatrzymać tutaj katastrofę, no i możemy już na spokojnie pracować dalej. Mamy włączoną konieczną okresową orkę, czyli naprawdę będziemy musieli grać tutaj realnie i dbać o pola na 120%. Mamy włączone kamienie, mamy włączone wapno, mamy włączone wszystkie utrudnienia, jakie tylko mogą być tutaj w grze, ale gramy jednocześnie na poziomie łatwym, żeby nie musieć przez 100 odcinków robić jednego i tego samego. Doszliśmy do wniosku, że będzie poziom łatwy, ale to jest koniec ułatwień. Poza tym gramy naprawdę realnie i wszystkie czynności będziemy wykonywać dokładnie tak, jak powinniśmy robić w prawdziwym życiu. Oczywiście na ile pozwala to Farming Simulator. Myśleliśmy tutaj o tym, czy nie dodać sobie jakichś modów, które jeszcze bardziej urealniłyby rozgrywkę, ale niestety one nie są dostępne na konsoli, dlatego musieliśmy tutaj znaleźć jakiś złoty środek. Wiecie już zatem, jak ta seria będzie wyglądać. Żadnego autoloadu, żadnej super siły, żadnych cudów, które pozwalałyby grać w sposób delikatnie nawet nierealny. No i zaczynamy tutaj od orki. Jest to rzecz, która naprawdę rzadko pojawia się w moich odcinkach, dlatego musicie docenić ten fakt.
Pamiętajcie, że ja naprawdę uważam, że orka w farmingu, no, wygląda pięknie, ale jest z ekonomicznego punktu widzenia naprawdę słaba, no po prostu czasami nawet wręcz bezsensowna. Oczywiście jeżeli gracie tak jak ja, czyli najczęściej nierealnie, a jeżeli chcecie robić tak, jak to wygląda w prawdziwym życiu, no to orkę od czasu do czasu trzeba zrobić. A że seria jest realna, seria grana dodatkowo z widzami i jeszcze na polskiej mapie, to ten polski klimat musimy tutaj jakoś zachować. Jest 8 osób. Mamy już dodatkowo wzięty kontrakt. Zwróćcie uwagę w prawy górny róg. Tam jest kontrakt na zbiór plonów. Na polu numer 93 mamy właśnie zbieranie plonów i jeden z graczy tam już kombinuje sobie w najlepsze. Pewnie zapytacie, jak w ogóle tutaj wyglądają startowe maszyny. Z racji tego, że jest 8 osób na gospodarstwie, mamy kilka traktorów Deutz-Fahr AgroStar, czyli są to traktory średnie, ale jednocześnie wyposażone w całkiem potężne silniki, które z powodzeniem będą w stanie tutaj nam towarzyszyć przez kilka kolejnych odcinków. Są to traktory dobre, mocne, wydajne, no i dlatego właśnie kilka ich mamy już na starcie na gospodarstwie. Mamy też 500 tysięcy dolarów. Ktoś powie, że to jest dużo, ktoś powie, że mało, ale jeżeli będę chciał postawić chociażby zwykłą na przykład zagrodę dla zwierząt, to już na starcie będę musiał wydać mnóstwo pieniędzy. Oczywiście w tej serii będziemy mogli korzystać z kredytu, ponieważ jest to seria realna, no czyli kredyt jak najbardziej w prawdziwym życiu występuje. No i teraz, ja już zakończyłem orkę. Reszta zostanie dokończona przez dwóch kompanów, którzy właśnie znajdują się jeszcze na polu. Ja natomiast teraz idę do sklepu, ponieważ będę musiał wyposażyć nasze gospodarstwo w nowy sprzęt. Pewnie zastanawiacie się, co tym razem tutaj będzie. No to słuchajcie, weźmy sobie rozsiewacz nawozu, ponieważ tak jak powiedziałem, seria jest realna, to znaczy, że będziemy musieli też na przykład rozsypać wapno na polu. Powstaje pytanie, kiedy to wapno należy rozsypać, bo jedni twierdzili, że wcześniej, inni, że później. Natomiast ja pomyślałem, rozsypiemy to wapno normalnie wtedy, kiedy zrobimy orkę. Tu z prawej strony jest ciągnik, który nie należy do naszego gospodarstwa, ponieważ został on wypożyczony tylko i wyłącznie do tego, aby zrobić kontrakt. Ciągnik właśnie został zniknięty, ciągnik zniknął, ponieważ kontrakt zakończyłem i zostałem za niego chyba 630 dolarów. Oczywiście nie jest to dużo pieniędzy, ale lepszy rydz niż nic. Z prawej strony zostawiam sobie w tym momencie rozrzutnik do wapna. On tam będzie stał, jeden z graczy przyjedzie i oczywiście wykorzysta go do tego, żeby rozsypać wapno po polu. Ja natomiast teraz wziąłem sobie, no jeszcze tutaj wypożyczymy maszynkę, która będzie służyć właściwie przyczepę do beli, natomiast ja teraz wziąłem jeszcze prasę. Oj, tu z chomikiem prawie się zderzyłem. W każdym razie teraz będę chciał zrobić belowanie. Oczywiście w 100% realne i dodatkowo te bele też będą zbierane w sposób realistyczny. Wapno jest już rozsypywane na polu, na którym byliśmy dosłownie przed chwilą. Będzie potrzebny również sprzęt, który pozwoli zebrać te wszystkie bele z pola, oczywiście za pomocą ładowarki. Zrobimy tego typu rzeczy. Dlatego wypożyczyłem ładowarkę i teraz możemy już jechać robić bele na polu.
W tym momencie będę tu robił belę i powiem wam jeszcze, jak wygląda sytuacja z dostaniem się do tej serii. Ona w ogóle była utrzymywana troszkę w tajemnicy. W ogóle powiem wam jeszcze jedną rzecz, że seria od zera do mastera z widzami była planowana już w Farmingu 22 jako sezon drugi. Niestety z wielu powodów, często niezależnych ode mnie, po prostu nie doszło do nagrania serii, mimo tego, że mieliśmy gotowego save'a, był już gotowy modpack, który trzeba było pobrać z modhuba, po prostu była lista modów, które trzeba było pobrać, żeby można było tutaj razem z nami grać. Był save całkowicie przygotowany, ale i tak niestety nie udało się zagrać i nagrać całej tej serii w Farmingu 22. Wiecie dlaczego? Bo były bardzo duże problemy z wydajnością. Spędziłem wiele godzin nad tym, żeby spróbować jakoś rozwiązać problem. Powstał nawet save numer 2. Niestety nie dało się tego nagrać tak, jakbyśmy chcieli, dlatego seria od zera do mastera w Farmingu 22 po prostu nie mogła powstać w takiej wersji, w jakiej bym chciał. Ale mamy nowego Farminga i teraz seria powstaje. W tajemnicy było utrzymywane, jak ona dokładnie będzie wyglądać, co będziemy tutaj robić i mam do was jedną malutką prośbę. Nie musicie pisać teraz w komentarzach, że ja chcę wystąpić w odcinku numer 2, w odcinku numer 3 i tak dalej, ponieważ gdy wy oglądacie teraz ten pierwszy odcinek, to już kilka kolejnych odcinków jest nagranych. Plan jest taki, żeby nagrać tutaj kilka odcinków, potem jeżeli seria będzie się wam podobać, to ona co jakiś czas będzie wracać, prawdopodobnie w nowej odsłonie, z nową ekipą, ale cały czas będziemy grali tutaj na Zielonce, na tym save'ie i będziemy ten save rozwijać. Więc jak to na live'ach u mnie bywa, wspierający mają pierwszeństwo, żeby tutaj dołączyć. Natomiast jeżeli tak się złoży, że będzie miejsce tutaj do gry, to na Discordzie będę informował o tym i wtedy ktoś będzie mógł tutaj na spokojnie sobie też wbić. Wszystkie informacje są na Discordzie, więc jeżeli będzie taka potrzeba, żeby w przyszłości nagrywać kolejne odcinki z wami, z widzami, a podejrzewam, że będzie, bo podejrzewam, że seria się wam spodoba, to słuchajcie, wszystko będzie na moim Discordzie. Jak wbić na Discorda? Link jest w opisie, więc tyle trzeba. Więc jak będą kolejne informacje, to ja wam będę o tym pisał. No a my, słuchajcie, idziemy teraz zrobić belę, bo tutaj były żniwa, tutaj coś sobie rosło. Nawet szczerze mówiąc nie zanotowałem dokładnie, co tutaj było. Chyba pszenica, tak mi się wydaje. W każdym razie całe zboże zostało już zebrane, kombajn został zaparkowany gdzieś tam na boku, pole po lewej stronie zostało już nawiezione, właściwie rozsypane wapno jest na polu. Tutaj Bela postanowiła się turlać z góry na dół. Ciekawe, czy ją nabije teraz Chris. Taka malutka ciekawostka. Myślę, że mogę wam to powiedzieć. Myślę, że nie jest to żadna tajemnica, natomiast Chris w prawdziwym życiu pracuje na tego typu maszynie, na takiej ładowarce teleskopowej, więc mamy tutaj prawdziwego profesjonalistę, jeśli chodzi o pracę tego typu maszyną. Wiecie dobrze, że ja raczej unikam ładowania beli za pomocą różnego rodzaju ładowarek, turów i innych tego typu narzędzi, bo po prostu nie jestem w tym dobry. Owszem, jeżeli będę bardzo chciał i bardzo potrzebował, to załaduję, bo potrafię, no ale nie sprawia mi to wiele frajdy. Zresztą pokazywałem wam wielokrotnie, że może w miarę potrafi obsługiwać tą maszynę, ale na pewno nie tak, jak to robi profesjonalista Chris, który jest tam za nami. No widzę już tutaj z daleka, że te bele są ułożone naprawdę pięknie, no ale ja muszę jeszcze jedną belę tutaj wyprodukować, żeby mógł dołożyć ostatnią belę numer 5, jeśli dobrze widzę. Ładnie to jest wszystko poukładane, podoba mi się, tylko słuchajcie, jest mały problem. Ja tutaj kolejny pasek w tym momencie wciągam do mojej prasy i dalej brakuje mi kilku procent słomy, żeby można było zakończyć belę. Pewnie zastanawiacie się, co robią inni kompani tutaj, bo jest nas naprawdę 8 osób, a wy w tym momencie widzicie 3, może 4. Jedna osoba tutaj ora pole, inne już mają też inne zadania. No to po kolei, na przykład mamy w posiadaniu dwie łąki i te łąki trzeba będzie normalnie skosić, potem zrobimy siano, ponieważ plan na dzisiejszy odcinek jest prosty. Trzeba będzie postawić tutaj zagrody dla zwierząt i trzeba będzie mieć krowy. Krowy, typowo polskie zwierzęta, ale nawet nie bawoły, tylko krowy. To jest coś, co będziemy chcieli tutaj mieć już od pierwszego odcinka. Dlatego teraz już pojadę na łąkę, która jest w dwóch miejscach na naszej mapie. W ogóle to się zacząłem zastanawiać, jak wygląda sytuacja z ceną sprzedaży słomy, z ceną sprzedaży też siana. Oczywiście siana sprzedawać nie będziemy, ale przede wszystkim chodzi tutaj o słomę. Słoma w ogóle jest zaznaczona jako uprawa, co dla mnie jest dziwne, bo słoma dla mnie powinna być jednak w tej kategorii niższej, ale nic na to nie poradzę. Orka tutaj się dzieje, mamy wszystko pod kontrolą. Bele 5, 5 beli zostało załadowanych. Tu jakiś samochód mnie wyprzedzał, no dlatego nie mogłem skręcić, no bo byłem wyprzedzany. No dobrze, Diabelux tutaj będzie jeździł, będzie robił orkę, Chris pojedzie to wszystko sprzedać, a ja idę teraz zobaczyć, jak wygląda sytuacja w troszkę innej części mapy, ponieważ tutaj mamy łąkę, jedną z dwóch, no i ta łąka jest ścinana, ta łąka jest koszona. Łukasz tutaj właśnie kończy kosić łąkę. Oprócz tego mamy jeszcze dwa kontrakty zaakceptowane, to też widzicie w prawym górnym rogu. Ciężko jest, wiecie co, zarządzać tym wszystkim, gdy aż tyle rzeczy dzieje się naraz, ale spokojnie, jakoś sobie poradzimy. Mamy kontrakt na transport drzew i tam pracuje jeden z graczy. Bardzo mnie to cieszy właśnie, że już transport drzew też będzie wykonany. Dodatkowo mamy jeszcze żniwa, które się odbywają na polu numer 93, więc tak naprawdę każdy z nas ma tutaj jakieś zadanie, nikt się nie nudzi, każdy wie, co należy robić w takiej serii, no i dzięki temu będziemy w stanie zarobić naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Natomiast ja wam mogę powiedzieć jedną rzecz, tak całkowicie prywatnie, bo ja oczywiście musiałem zaplanować, co będziemy tutaj robić. Nawet wziąłem sobie kartkę z zadaniami, kto może wykonywać co na gospodarstwie, żeby nikt się nie nudził, żeby cały czas tutaj coś się działo. No i słuchajcie, ja nawet miałem taką listę rezerwową, co będziemy robić w przypadku, gdybyśmy na przykład wszystkie prace wykonali. 8 osób to jest jednak bardzo, bardzo dużo. No i słuchajcie, cała lista rezerwowa mi się tutaj też skończyła. Musieliśmy pod sam koniec odcinka minimalnie improwizować, ale to pod sam koniec odcinka.
Więc jeszcze tutaj czas na to będzie. Chris przyjechał i zostawił nam tutaj zestaw, który będzie służył oczywiście do zbierania beli trawy. Zanim bele trawy powstaną, trzeba będzie użyć jeszcze zgrabiarki, a zgrabiarka jest w sklepie. Nie będę jednak sam zgrabiał, dlatego że tym zajmie się jeden z moich tutaj widzów, kompanów właśnie w tej serii. Wydaje mi się, że tam już zgrabiarka pojechała, natomiast ja teraz wjadę do Zielonki, do tego jakby takiego miasteczka, chociaż ciężko mi powiedzieć, czy jest to miasteczko, czy raczej wioska. Dajcie znać w komentarzu, czy wam bardziej Zielonka przypomina miasteczko czy wioskę. Jestem bardzo ciekawy, jakie zdanie jest wasze na ten temat. Dla mnie jest to jednak taka duża wieś, ale może dlatego, że no tak uważam, ale może być to miasteczko. Nie ma jednej dobrej odpowiedzi, ale rozwala mnie tutaj na tej mapie to, że mamy główną drogę, która po prostu kończy się w polach, kończy się asfalt i nagle zaczynają się drogi szutrowe, po czym kawałek dalej, za nie wiem, 50 metrów, znowu zaczyna się droga asfaltowa. Dla mnie jest to coś niesamowitego i nie ma czegoś takiego chyba na żadnej innej mapie u Giantsa. Tak czy inaczej, tutaj jest druga łąka, która również należy do nas i tutaj również trawa jest już ścięta. Nawet wygląda na to, że jeden z graczy, nawet nie wiem kto tutaj był, bo ktoś tu był, skosił trawę, pojechał dalej i to mega dobrze wygląda. Ja już dostałem informację, że tutaj po prostu możemy sobie przyjechać, że możemy już od razu tutaj zrobić siano, więc ja to siano oczywiście zrobię. No i ktoś tutaj przyjedzie, pozbiera belę. No i będzie bardzo dobrze. I te bele będą służyć do tego, aby nakarmić krowy. Ja w tym momencie poszedłem sprawdzić, jak wyglądają ceny tych wszystkich zagród dla zwierząt, zagród dla krów. 254 tysiące dolarów. Tyle będę musiał wydać, aby można było zbudować zagrodę dla krów, zagrodę dla zwierząt, która będzie miała pojemność 50 osobników. No i tu jest ta droga, o której wam mówiłem. Naprawdę, to jest dla mnie fenomen, że tak to w ten sposób wygląda. Tutaj droga znowu się zwęża. Jest jakaś taka dużo węższa, na wręcz jeden traktor. Muszę zrobić nawrotkę w prawo, bo tu jest ten most. Akurat to jest jedno z piękniejszych miejsc na mapie. To nie, że się czepiam tego czy coś, bo to naprawdę jest spoko, ale jeżeli chodzi o czepianie się, to nadal uważam, że ten znak, który tutaj widzicie, całkowicie źle jest postawiony. Znak, który tam się znajdował, to jest znak oznaczający początek pasa dla autobusów, czyli tak zwanego buspasa. To nie jest przystanek autobusowy, to jest buspas, a nigdzie na Zielonce nie mamy specjalnego pasa dla autobusów, nie mamy żadnego buspasa, tylko mamy kilka przystanków na jezdni. Nie wiem zupełnie, dlaczego Giants Software zdecydował się postawić ten znak, być może nie wiedzieli, co on tutaj oznacza, ale ten błąd, z tego co pamiętam, był już zgłaszany w Farmingu 22, a w Farmingu 25 problem występuje nadal. No, jeżeli mam już się czepiać znaków drogowych, to mogę wam jeszcze powiedzieć, że mamy tutaj strefę ograniczenia prędkości do 30 km na godzinę, która ta strefa się nigdy nie kończy, ponieważ mamy znak oznaczający wjazd do strefy, ale nie mamy znaku, który już oznaczałby wyjazd z tej strefy, tylko po prostu kończy się teren zabudowany i tyle. Więc dla mnie to jest akurat troszkę mega słabe, że akurat te znaki drogowe są tak bardzo niedopracowane w wielu miejscach, no ale nic na to nie jestem w stanie chyba poradzić. Kończymy tutaj orkę na polu. Ja już od razu jadę i nawożę pole wapnem. Wapno jest konieczne do tego, żebyśmy mieli tutaj bardzo duże plony w przyszłości. No i wapno w moim rozrzutniku się zakończyło. Po prostu się skończyło. Muszę teraz pojechać No i doładować wapno. Natomiast tutaj mamy pierwszy transport drzewa, który oczywiście jest w 100% realny, żadna super siła. Wszystko było załadowane za pomocą tej łapy, za pomocą tego HDS-u. No tylko się okazało, że ziomeczek, który robił ten kontrakt, przyjechał w złe miejsce. On musiał zawieźć to wszystko do cieśli na północ mapy, a przyjechał do zupełnie innego miejsca. Przyjechał do supermarketu chyba, to jest ten market farmerski czy coś takiego. W każdym razie znaleźliśmy rozwiązanie problemu i gdy ja już miałem stąd odjeżdżać, zauważyłem, że jestem Andrzej, przyjechał i rozładowuje w tym momencie pszenicę. To jest zakończenie kontraktu na polu numer 93 i w tym momencie ja już się cieszyłem, że będziemy mieli pieniądze, ale okazało się, że pieniędzy nie ma, bo kontrakt się chyba zbugował i mamy 99% zakończenia kontraktu, co oznacza, no że niestety, ale gość się napracował i nic z tego nie ma. Na szczęście był to kontrakt na pszenicę, więc mamy pomysł, co można by było zrobić, aby ten kontrakt zakończyć. Zawsze będzie można po prostu wykorzystać pszenicę, którą zebraliśmy gdzieś na innym polu. A pamiętajcie, że przecież mamy tutaj pole pszenicy, które zostało przed chwilą zebrane. Ono już jest zaorane, ono teraz będzie nawożone przeze mnie wapnem, ale wcześniej była pszenica i jeżeli my troszkę tej pszenicy po prostu pojedziemy sprzedać do tego samego miejsca, to jest spora szansa, że nasz kontrakt się zakończy pozytywnie. Ewentualnie zawsze pszenicę będziemy mogli kupić po prostu w sklepie i wtedy wykorzystać właśnie kupioną pszenicę po to, aby dokończyć kontrakt. Więc mamy tutaj kilka sposobów na to, aby ten kontrakt zakończyć i najpierw będziemy sprawdzać, co się stanie, jeżeli faktycznie weźmiemy pszenicę z naszego gospodarstwa i dokończymy zlecenie w ten właśnie sposób. Oczywiście nie powinno to działać w ten sposób w grze. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że to jest duży błąd, to jest błąd, który potrafi irytować graczy w kółko. Nie może być tak, że mamy kontrakt, który jest niewykonalny do zrobienia, ponieważ dostałem informację tutaj od gracza, jestem Andrzej, że no tak jakby pole jest całe skoszone i nie ma tam już ani grama pszenicy, nic nie zostało zniszczone, więc ja wierzę na słowo, no bo wiecie, nie gramy tutaj, gramy tutaj z profesjonalistami, no po prostu mamy 8 osób, gdzie każdy z nas widział tego farminga już od wielu, wielu godzin. No nie jest tak, że ktoś tutaj zaczyna i się uczy, no ale słuchajcie, dostarczyliśmy jeszcze troszkę pszenicy do skupu i okazało się, że kontrakt się zakończył, więc sukces, mamy to. Oczywiście troszkę pszenicy straciliśmy, ale tylko troszkę, bardzo niewiele. W tym momencie jeszcze odkryłem, że mamy tutaj kurnik. No trochę bezużyteczny kurnik, bo jest tylko na 20 zwierząt, ale zawsze lepiej mieć 5 jajek więcej niż mniej. Dlatego teraz poprosiłem tutaj, jestem Andrzeja, o to, aby po prostu przyjechał i wysypał pszenicę bezpośrednio do zwierząt. Ja natomiast idę teraz zbudować zagrodę dla krów, bo to miał być dzisiaj temat główny tego odcinka. Bardzo mi się podobają te dynamiczne pastwiska. Można będzie tutaj zrobić pastwisko dopasowane idealnie do moich potrzeb. Muszę tylko pamiętać o tym, żeby tutaj jeszcze zostawić sobie miejsce na przykład na jakąś stertę obornika w przyszłości, albo na miejsce, gdzie będziemy mieli większy magazyn gnojówki. Oczywiście teraz sterty obornika ja w ogóle nie będę stawiał, nie będę umieszczał. Gramy w wersji 1.4, gdzie niestety jeszcze ten obornik po prostu się psuje, buguje się ten obornik, nie działa on tak, jak działać powinien, dlatego nie będę stawiał sterty obornika, nie będziemy sypać słomy tym zwierzętom, Bo nie ma to w tym momencie najmniejszego sensu. Dopóki błąd nie zostanie rozwiązany, obornika tutaj nie będzie. Ale ja bym bardzo chciał, żeby Giants Software w końcu naprawił ten problem, bo bardzo byśmy chcieli zrobić tutaj akcję rozwalania obornika w polskim stylu. To by było naprawdę mega. W ogóle to tutaj ten teren troszeczkę się tak popsuł. Niestety nie mam moda Paint and Terraform Anywhere, który pozwoliłby no ładnie to wszystko wyrównać. Nie gramy tutaj z modami, ale być może po prostu poza odcinkiem naprawię błąd gry w ten sposób. Zobaczymy. Nie wiem jeszcze. Gramy realnie, ale jeżeli okaże się, że gra tutaj nas troluje, że są jakieś problemy, że są jakieś rzeczy, które absolutnie nie mają prawa mieć miejsca, a mają, to tylko w takim wypadku jesteśmy w stanie użyć jakiegoś moda, super siły czy czegoś innego po to, żeby naprawić błędy gry. Nie ma możliwości używania tych modów nigdzie w innej sytuacji. Dlatego mówię, że jest to seria realna. Ale gdyby doszło do sytuacji takiej, że no, gra się zepsuje w jakiś sposób i to jest jedyny sposób na to, żeby grę naprawić, wtedy będziemy mogli użyć nierealnych dodatków. Od razu mówię, że w pierwszym odcinku żadnych takich sytuacji nie było i nie będzie. Zastanawialiśmy się teraz, co można będzie robić, ponieważ odcinek powoli zbliża się do końca, ale jeszcze jednym z takich pomysłów, który miałem zamiar zrealizować w dzisiejszym odcinku, jest, słuchajcie, wycinka drewna. I ja wiem, że w tym momencie wiele osób może się zacząć zastanawiać, kurczę, znowu będą się bawić tutaj w jakiś Drwal Simulator, no nie, no bez przesady, zaraz będą tutaj zarabiać miliony dolarów tylko i wyłącznie przy produkcji zrębków. I ja was chcę uspokoić. Po pierwsze, na tej mapie mamy bardzo dużo drzew liściastych. Drzewa liściaste mają to do siebie, no że niestety nie są tak opłacalne jak drzewa iglaste, jeśli chodzi o robienie zrębków, ale te amerykańskie ciężarówki tutaj to tak pasują jak pięć do nosa, no ale trudno. Tak czy inaczej, dzisiaj będziemy chcieli zrobić zrębki. Owszem, ale robienie zrębków tutaj na Zielonce oznacza, że będziemy musieli wydać bardzo dużo, inaczej będziemy musieli poświęcić bardzo dużo wysiłku, bardzo dużo pracy, żeby cokolwiek tutaj zarobić. Oczywiście my tych zrębków nie będziemy teraz sprzedawać, byłaby to całkowita głupota, ponieważ zrębki w tym momencie są najtańsze w całym roku. Ale zanim będziemy robić zrębki na większą skalę niż tylko 100 litrów, będę musiał zrobić malutki eksperyment. Oczywiście wcześniej musiałem wyposażyć wszystkich tutaj graczy na mapie w piły łańcuchowe. W farmingu poprzednim było tak, że po prostu wystarczyło wziąć piłę łańcuchową, kupić ją w jednym egzemplarzu, jedna sztuka i tyle! I każdy miał piłę i mógł wycinać. Wystarczyło tylko dać odpowiednie uprawnienie i było ogarnięte. W farmingu 25 wygląda to inaczej. Każdy z graczy musi mieć kupioną swoją osobną piłę, więc jeżeli chcemy wycinać las w 8 osób, to musimy mieć 8 pił. Oczywiście wygląda to dużo bardziej realistycznie. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego ja teraz pojechałem z tą przyczepką. Ani traktor, ani przyczepa nie należą do mnie. Oznacza to, że to są maszyny z kontraktu. No i teraz powstaje pytanie, czy ja mogę wykorzystać maszyny z kontraktu w postaci traktora i przyczepy do czegoś innego niż praca na kontrakcie? Okazuje się, że tak.
Wziąłem teraz i wysypałem sobie wszystkie zrębki, które tutaj były. Nie było ich oczywiście dużo, ale wolałem to zrobić, żeby się nie okazało, że potem nagle stracę ilość zrębków. W ogóle jeszcze sprawdziłem sobie tutaj, ale niestety nie byłem w stanie podłączyć tej przyczepki, ponieważ ona nie ma zaczepu na dodatkową przyczepę, a chciałem tutaj jeszcze jedną sobie podłączyć, nie udało się, więc jedziemy teraz z jedną przyczepką. Wiemy już, że będziemy mogli teraz zrębki transportować przy pomocy sprzętu, który jest normalnie dostępny z kontraktu. Oczywiście wykorzystamy go tylko w tym odcinku, bo kontrakt będę chciał zakończyć w momencie kończenia nagrywania tego właśnie materiału, no ale na razie trzeba będzie po prostu tutaj przyjechać i teraz zajmiemy się wycinką w sposób całkowicie realistyczny. Już gracze tam wycinają, natomiast tutaj doszło do wypadku. W tym momencie mamy jakiś problem i fajnie by było postawić ten sprzęt na koła. Oczywiście normalnie wykorzystałbym super siłę, ale jak pamiętacie, jest to seria realna, więc super siły tutaj nie ma. Nie jest to błąd gry, który pozwalałby skorzystać z super siły. Nie, to, że ktoś wywrócił maszynę, to nie jest jakiś błąd, to jest po prostu normalna gra w farminga. Takie coś się zdarza, dlatego skoro zostało to wywrócone bez użycia super siły, to na koła również musiało być postawione też bez użycia super siły. No i przyjechałem i uratowałem na szczęście ten konkretny sprzęt. Udało się to zrobić, chociaż przyznam szczerze, nie było to łatwe. Najważniejsze jest to, że jednak nasza ładowarka teleskopowa już z powrotem działa i będzie można nią ładować kolejne bele. Oczywiście wszystkie prace tutaj związane z karmieniem zwierząt odbywają się równolegle, więc zwierzęta w tym momencie już będą karmione, a ja idę teraz wam pokazać, jak wygląda sytuacja z produkcją zrębków. Okazało się, że rębak był postawiony zbyt blisko przyczepy, dlatego duża część zrębków po prostu była zachomikowana w rębaku i dopiero gdy przestawiłem przyczepę, wszystko wróciło do normy. Mamy tutaj specyficzne drzewa, mamy między innymi dęby. Dęby to są bardzo opłacalne drzewa, jeśli chodzi o produkcję zrębków, ale weźcie pod uwagę, że te dęby nie są najbardziej potężne, nie są największe, jakie mogłyby tutaj być i odkryliśmy jeszcze jedną ciekawostkę. Jeżeli ja tnę drzewo w jednym miejscu, a inny gracz w innym, to i tak będzie zaliczone tylko jedno cięcie w danej chwili. Nie można ciąć drzewa przez dwóch graczy jednocześnie, bo niestety nie będzie to działać. Problem jednak mamy z tym rębakiem, bo pewnie zastanawialiście się, jak można robić zrębki w sposób całkowicie realny. Kto ogląda moje filmy od początku do końca i robi to na bieżąco, to wie, że pokazałem wam już sposób, jak w realny sposób można zrobić ogromną ilość zrębków przy wykorzystaniu specjalnego jardera. Dzisiaj natomiast sprawdzimy, jak można robić zrębki bez wyciągarki, tylko i wyłącznie przy użyciu zwykłych narzędzi, rąk, no i oczywiście piły łańcuchowej. Problem może polegać na tym, że drzewa mogą się po prostu bugować w środku tego rębaka. Zwracaliście mi na to uwagę wielokrotnie, dlatego dzisiaj robimy mały eksperyment. Ale ja teleportowałem się teraz na łąkę, okazało się, że ja zrobiłem tutaj siano jakiś czas temu, siano zostało zgrabione, powstały już z tego bele, no i w tym momencie one czekają tylko i wyłącznie na przywiezienie tutaj do obory.
Kupiłem dodatkowe zwierzęta, kupiłem dodatkowe krowy, aby było ich tutaj bardzo dużo. Mamy krowy typowo polskie, a także rasę Brown Swiss, czyli krowy, które również będą wyglądać jak te, które mamy w naszym pięknym kraju. Swoją drogą krowy są już nakarmione, ale część siana jeszcze została na łące, dlatego będzie trzeba tam pojechać i po prostu to wszystko zebrać. No teraz jeszcze właśnie zastanawiamy się, jak pozbyć się na przykład takiego elementu, który utknął w rębaku, który nie dość, że nie chce się zmielić, to jeszcze nie pozwala mielić kolejnych innych kawałków. Na szczęście zawsze możemy tutaj przyjść i spróbować przeciąć tego typu elementy na nieco mniejsze fragmenty drzewa. Ja tak tutaj patrzę, obserwuję, no i od czasu do czasu przyniosę jakiś kawałek, widzę, co robi Diabelux, Chomik i Lisek, natomiast mają taki sprytny sposób na to, żeby odblokować rębak. Jeden podjeżdża do przodu, do tyłu delikatnie rębakiem, inny jeszcze chyba go delikatnie zamykał, po to, żeby odblokować właśnie pełnię potencjału tej konkretnej maszyny. W tym momencie jednak nadal to wszystko jest poblokowane. Tutaj mamy klocek drewna, który okazał się chyba być za duży. Oczywiście nie jestem w stanie już go wyjąć, bo on jest jakby przyjęty przez rębak. No i dopiero teraz, gdy piłą łańcuchową przeciąłem go na pół, to rębak został odblokowany na 100% i znowu możemy dostarczać kolejne kłody, które będą zamienione na zrębki. Taka ciekawostka, jednym z moich ulubionych drzew do produkcji zrębków jest buk, ponieważ jest to drzewo proste, niezbyt grube, oczywiście też niezbyt opłacalne, ale pod uwagę takiej realnej serii, no to oczywiście nie jest to żaden problem. Możemy tutaj na spokojnie robić zrębki przy pomocy na przykład dębu, przy pomocy buka. Buk to jest takie typowo polskie drzewo swoją drogą i naprawdę łatwo można zrobić zrębki za jego pomocą, no i dlatego właśnie też wykorzystujemy go tutaj na potęgę. Grając w 8 osób cały czas trzeba myśleć o tym, kto co będzie robił, kto będzie wykonywał jakie czynności. My tutaj w czwórkę w tym momencie mielimy drzewa, żebyśmy mieli dużo pieniędzy za kilka miesięcy. Wszystkie zrębki, które tutaj powstaną w tym i w kolejnych odcinkach, będą magazynowane na gospodarstwie. W międzyczasie ktoś, widzę, poszedł zacząć szukać znajdziek. To też jest ciekawostka, ponieważ na tej mapie oczywiście znajdźki występują i w trybie multiplayer one są liczone dokładnie tak samo, jakby one były w trybie single player. Oznacza to, że my możemy w tym momencie zarobić chyba 250 tysięcy dolarów tylko i wyłącznie przy pomocy znajdziek. Nie wiem, kto poszedł szukać znajdziek, szczerze mówiąc, nie wiem, ile już zostało ich znalezionych, ale patrząc na stan konta widzę, że od czasu do czasu kolejna znajdźka w tym momencie została już odnaleziona. Ależ to się wszystko tutaj zapchało, ależ to się wszystko zbugowało troszkę, za dużo tych kawałków drzewa. Ja już też mówiłem, że nie możemy aż tyle tutaj dokładać, ale w tym momencie, gdy ja tnę to na mniejsze fragmenty, to rębak pięknie ogarnia i wszystko jest mielone. A tutaj ktoś dosłownie zrobił sobie jakąś barierkę. To był idealny fragment, żeby się nie zmieścił tutaj właśnie do tego rębaka. Kolejny fragment został wrzucony i jeszcze został tam jeszcze jedna gałąź tam została. No ale mamy już ponad 27 tysięcy litrów. Bardzo, bardzo dużo. Weźcie pod uwagę, że my na tym zarobimy pewnie z 40 tysięcy dolarów. Oczywiście w momencie, kiedy będziemy sprzedawać tą w środku zimy, czyli w styczniu. Ciekawe, czy spadnie wtedy śnieg, ciekawe, jak to będzie wyglądać, bo generalnie planujemy tutaj grać w taki sposób, że przewijamy sobie ten czas poza odcinkiem tylko i wyłącznie po to, żeby nie było problemów potem ze spaniem i innymi takimi rzeczami. No niestety, gramy w trybie multiplayer, są pewne ograniczenia, dlatego w kolejnym odcinku, który prawdopodobnie będzie na kanale już jutro, Będziemy mieli kolejny miesiąc. Oczywiście tutaj była jeszcze jedna maszyna, czyli przyczepka na header, no która oczywiście nie jest za bardzo potrzebna tutaj, więc ja ją sprzedałem i dostałem za nią bardzo mało pieniędzy, ale mimo wszystko sprzedałem i temat jest zamknięty. W międzyczasie zobaczcie, przyjechała tutaj ładowarka teleskopowa i jest to maszyna, która była użyta do zbioru beli z naszej drugiej łąki. Łąka również została już zebrana z beli, a wszystkie bele są na przyczepce tutaj właśnie w tym miejscu, więc mamy bardzo duży zestaw narzędzi i sprzętu, który można wykorzystać do karmienia w tym momencie naszych krów. A tutaj jestem Andrzej, zbugował całkowicie naszą ładowarkę. I jak widzicie, czasami można się zaczepić nawet o ziemię. No ale to jest urok Farminga 25. Wszystkie maszyny pięknie stoją na gospodarstwie, więc tak powitamy Was w kolejnym odcinku już jutro. Nie możesz tego przegapić. Cześć!